Dzień dobry, ja jestem Kamil. W Toyota Stolarz jestem koordynatorem działu serwisu mechanicznego. Dziś chciałbym przedstawić Państwu gamę modelową akcesoriów oryginalnych marki Toyota. Poza dedykowanym hakiem holowniczym do modelu Hilux chciałbym zaprezentować Państwu również siłowniki klapy przestrzeni ładunkowej, które wspomagają proces otwierania klapy, spowalniając jej otwieranie. Kolejnym akcesorium są stopnie boczne, stopnie progowe. Ich zadaniem jest wsparcie procesu wsiadania i wysiadania z pojazdu. Gumowe dywaniki to nieodzowny element wyposażenia pojazdu użytkowego.